Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowych lokatorów na mojej małej farmie. Jest to inny rodzaj ptactwa, yy, które dotychczas trzymam. Są to gołębie, które dostałem od mojego wujka. Jest to parka gołębi. Posiadają również rodowody. Są to dwa piękne białe gołębie. Są na razie w tej klatce, gdzie były przepiórki. Dlatego, żeby się przyzwyczaiły, chcę, żeby wykluły w przyszłości młode, dlatego na razie je nie wypuszczam. A jeszcze w przyszłości wybudujemy im wolierę specjalną, żeby mogły sobie wylatywać, bo na razie mają takie ta, tą małą klatkę, gdzie nie będą miały miejsca. Tą klatkę trochę, żem, trochę zmodernizowałem. Wyciąłem im tutaj dziurę. W poniedziałek jeszcze musimy im dorobić grzędę. Tutaj musimy dodać do tej deseczki takie szczebelki, jak kury mają, żeby mogły sobie wchodzić. Zdecydowałem się na taką mini hodowlę, dlatego że gołębie mi się podobają, są pięknymi ptakami. Te gołębie nie były wypuszczane, żeby mogły sobie latać na świeżym powietrzu, dlatego że one są, były i są do, przeznaczone do rozmnażania się. Muszę się jeszcze dużo nauczyć o hodowli gołębi, bo naprawdę mnie to bardzo interesuje. Jeżeli gołębie Wam się podobają, zostawcie lajka oraz serduszko w komentarzu. Teraz jeszcze popatrzcie sobie chwilę na gołąbki. Ta klatka, gdzie są teraz gołąbki, będzie przeniesiona i kiedy będzie zrobiona woliera, będzie stała gdzieś przed wybiegami dla kur. Zapraszam na kolejne odcinki, w których będą brały udział gołębie oraz kury. Zapraszam też na odcinek z żniwami, który pojawi się za niedługo, dlatego że już za niedługo będą żniwa. Zapraszam do oglądania no, moich odcinków, lajkowania oraz subskrybowania i komentowania. I to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, pa i pozdrawiam.